Stasiek, kurwa, chowaj flachy, jadą. Jadą, kurwa, Wartburgiem. Będzie, będzie robione.
Stasiek go Heniek, ty.
Chowaj tą flachę, chodź tu.
No idę, idę, jo, no. Co? No nim przyjadą, panie, to... Chwila, moment. No, przyjechali.
Siemasz, Stefan, ty słuchaj, Grażynę z roboty wyjebali. Kradła kierunki na produkcji, wiesz? No, chodź, wyłaź zaraz, zrobimy flachę, tu w wanie stoi.
No, no, flacha ko ko konkretna.
Jeszcze, jeszcze.
To idę, idę, idę robię. Ale ty zobacz, tu co, coś mi z samochodem pojebali, zobacz, kradną koła. Co, zostawcie to, co mnie tak kurwa grzebią, ruszają, co oni tu? Ale podnośnik, no, fabryka. Kurwa, petarda, podnośnik, fabryka się naprawdę zrzuciła, takie pieniądze, mm, super. Ty, zoba, co oni tu? Ty stare opony mi dajecie, co?
Stefan, jakie, jakie stare, czy to, to nowe tam.
Pojebało? Kurwa, nie dojedziemy znowu.
Zobacz, jaki dobry kolega z, ze mnie.
Ostatnie miejsce jak zwykle.
Zobacz, nikt ci tak szybek nie umyje jak ja.
Kurwa, idź pan, idę, zrobię sam.
Zobacz, zobacz, kurwa, błyszcza się. Psu jajka na wiosnę, panie. Jeszcze zaraz to umyjemy całego, patrz, cytrynowa świeżość, kurwa.
Szyby z kurwa, opony mam zjebane.
Co tam chcesz? No zobacz, będzie czyste, zobacz jak ładnie, no.
Kurwa, nie. Jeszcze mi popsujecie do końca i będzie. Dojadę, kurwa, trzecia w nocy, jeszcze dwieście kilometrów, ja nie wiem kiedy dojadę, to, czy to pojedzie, czy nie pojedzie, tu przyjeżdżam na pit stopa, tu się uwijacie.
Marudzisz, kurwa, będzie dobrze. No.
Ach, kurwa. Szkoda strzępić ryja, a nie wiem. No, co tu ruszasz? Przykręć to dobrze.
Co nie przykręcił tam śruby, oszczędza tam, marudzisz, kurde, przesuń się, no gdzie?
No zobacz, on nie przykręcił. No zobacz, nie przykręcił. Kurwa.
No śruby oszczędza, żeby się nie popsuły. Kurde, zaraz tu naprawię, co to tam z tą maską, to działa, nie działa, kurwa. Ech. No, się otworzyło, zobacz ty. No, zobacz jakie kabelki tu, tego, wszystko działa, nie? Tu pociągnę kabelka, zobacz, plastik, o, akumulator będzie na handel. Widzisz, marudzisz tam, kurwa, tam koła tam. No, to zamknę, to będzie dobrze.
No i rozjebałeś i po chuj żeś się tylko jak nie twoje, no. I weź to zamknij teraz, kurwa.
No i coś, no i co, co z tym?
W dupie, kurwa, żeś tam łamał, nie widzisz tam.
Jak to? Kurwa, ja nie wiem, gdzie to się zamyka, jak? Gdzie?
Chuj trzask, kurwa, zatrzask, no żeś połamał, kurwa.
Tu? Może to jest zatrzask, zatrzask, czy, czy jak to tam?
No uważaj, kurwa, zajebał mi w łeb, no ja nie wiem.
Ty no, w, w...
No nic nie popsułem. To, nie, to nie ja. No kurwa, rzucają tym samochodem. Nic nie popsułem. Zobacz, tu wszystko jest okej, to ja nie wiem, czemu to się nie zamyka. To ja weź, czekaj, ja to wygnę. Zobacz, tu weźmie się paska.
A ja to pierdolę w dupę, wsiadam, jadę, kurwa.
Tu się przyciągnie, tu tego.
Zostaw to już w pizdu.
Dobra, zobacz i patrz.
Nara, kurwa.
Patrz, patrz, patrz. Lepiej niż fabryka, panie.
Ta, chuj ci w dupę, kurwa.
Lepiej niż fabryka, tu się.
Więcej tu nie przyjadę.
Tu się zagnie, tu się zapnie. No i widzisz. Widzisz, działa. Nówka. Lepiej niż w fabryce. No, tu jeszcze. Lusterko, dobra. Dobra, tamten pojechał, jedzie drugi. Temu opony z tamtego zakładamy, będzie dobrze, nie? Weź, za, zarobi się parę złotych, bieraj wachę. No, wjeżdżaj pan. No, no.